Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest kolejny odcinek z serii Risen dwa Mroczne Wody ze wszystkimi dodatkami, złota edycja. Kontynuujemy sobie rozgrywkę. Pijacka bandera, nie, piracka bandera, pijacka przygoda. Teren, po którym możemy się poruszać, ograniczają góry i coś tam jeszcze. Jest z nami Patty i przechodzimy do kontynuacji wątku. Z Ozoriem byśmy pogadali na temat jakiejś pracy.
Jest tu jakaś praca?
Wreszcie ktoś zapytał. Chcesz zarobić dwieście sztuk złota? Umiesz gotować?
Pa, gotować. Smażyć mięso nawet umiem.
Umiem smażyć mięso.
To znaczy potrafisz je przypalić, obracając narożnie. No cóż, przydasz mi się jako posłaniec, ale i tak będę potrzebował pomocy w kuchni. A twoja dziewczyna? Wygląda na taką, co zna się na kuchni.
A ty wyglądasz jak stary dziwak, który prosi się o kopniaka w jaja.
No, <laughs> dobra, pogadam z nią.
Daj mi chwilę, zajmę się tym.
Patty.
Co do spraw kuchennych,
Nie ma o czym gadać.
Dobrze, że jestem bardzo elokwentny.
mam plan.
Mhm.
Potrzebujemy zapasów żywności.
Tak, i co?
A ty jesteś w kuchni.
Nie jestem.
To znaczy, gdybyś była w kuchni.
Co?
Mogłabyś podwędzić trochę jedzenia, a może nawet kilka butelek rumu. Nikt nie zauważy.
Więc mam zrobić coś wbrew sobie?
Tak.
Ty dostajesz pieniądze.
No tak.
Tak.
Czyli mam kraść. Serio? Dobra. Pamiętaj, że noże są częścią tej pracy.
Hmm, dobra. Załatwione.
Co do tej pracy...
Załatwiłeś coś?
Patty ci pomoże.
Ona? Świetnie! Praca posłańca jest twoja. Możesz zacząć od zaniesienia grogu strażnikom. Udaj się do Gilesa, obok domku na końcu doliny. Idź już. Sio!
Dobra. No to idziemy do Gilesa. Jeszcze byśmy tutaj pogadali, może z Pedrem rozmawialiśmy w zeszłym odcinku, to teraz może z Rockfortem.
Bzdura.
Jakieś problemy?
Można to tak nazwać. Chodzi o Di Fuegę. Ten facet doprowadza mnie do szału. To cywil bez bladego pojęcia o wojaczce. Ale to jego Wysoka Rada uczyniła dowódcą.
Musisz słuchać jego rozkazów?
Jako dowódca tutejszej straży nie mam wyboru. Spójrz tylko, jak rozmieścił strażę. Mam teraz tak mało ludzi, że nie mogę zapewnić bezpieczeństwa osadzie. A teraz jeszcze oczekuję, że wyślę ludzi do kryjówki piratów. No szalał, jeśli sądzi, że te zakapiory będą z nim rozmawiać.
Hmm, no ja też szukam piratów.
Szukam piratów.
Czekaj, znam cię. To ty jesteś tym facetem, którego wyrzucił Sebastiano.
We własnej osobie.
Pewnie więc ciebie szukam. Może to ty zaniesiesz wiadomość piratom. Dostaniesz sto sztuk złota za dostarczenie jej. I kolejnych sto za odpowiedź. Co ty na to?
Pewnie.
Sprawiłeś sobie posłańca.
Oto list. I złoto. Kryjówka piratów jest gdzieś tutaj, na wyspie. Zapewne na północnym wschodzie. Ale zanim wyjedziesz, musisz się solidnie zaopatrzyć.
Dobry pomysł.
Pedro powie ci, gdzie możesz znaleźć to, czego potrzebujesz.
Już z nim rozmawiałem.
Więc wiesz, jaka jest sytuacja.
Wybacz, muszę lecieć.
Na razie nie będziemy się uczyli walki mieczem, ba, w ogóle się jej nie będziemy uczyli, ponieważ w tej rozgrywce będę preferował muszkiety i pistolety.
Dokąd idziesz?
Na górę!
Chcę porozmawiać z Difuegiem.
Dobra, idź.
No, ale zatrzymanie. Prewencja.
Z tego co widzę, gubernatorze, połowa moich chłopaków chroni pana willę, a nie kolonię.
Komendancie, kolonia jest równie dobrze chroniona.
Z raportu porucznika Rockforta wynika co innego.
Rockforta? Ja tu jestem szychą, nie on. Kiedy piraci przypłynęli na drugą stronę wyspy, narobił dymu w sprawie zwiększenia bezpieczeństwa. Jego priorytetem powinno być bezpieczeństwo gubernatora. Mnie!
Wysoka Rada nigdy...
Ośmielasz się kwestionować radę, która wyznaczyła mnie na gubernatora? Z dobroci serca, komendancie, nakazałem wnieść zapasy na pokład twojej łodzi, byś mógł wyruszyć jak najszybciej. Czy mam anulować ten nakaz?
Czekam na statek.
Hm, pogawędka już za nami.
A co mogę zrobić dla ciebie?
Ale uprzejmy. Pogadajmy o tych niewolnikach.
Czy dobrze słyszałem, że uciekli wam niewolnicy?
Słowo niewolnicy nie jest najlepszym określeniem. Wolę termin mm, przymusowa siła robocza. Te dzikusy powinny być nam wdzięczne za to, że zapewniamy im odzież i dach nad głową. Ale nie, wciąż uciekają do dżungli, żeby żyć jak zwierzęta. A potem jeszcze próbują się mścić na tych, którzy się nimi opiekowali. Zazwyczaj jestem wyrozumiały, ale z tymi renegatami trzeba ostro. Tylko w ten sposób masz pewność, że cię zrozumieją. Właśnie dlatego wyznaczyłem za nich nagrodę.
I ile ona wynosi?
Ile wynosi nagroda?
Jest ich trzech, więc po sto sztuk złota od łebka.
Nie możesz po prostu wysłać za nimi swoich żołnierzy?
Jeśli poślę Rockforta i jego ludzi, to skończy się na tym, że przejdą się wzdłuż skraju dżungli i wrócą z niczym. Za bardzo boją się dżungli, a ja nie mam czasu zająć się tym osobiście.
No to podbij stawkę, mistrzu.
Może powinieneś wyznaczyć wyższą nagrodę.
A masz mi coś do zarzucenia?
Może gdybyś dawał dwie stówy za głowę, to znalazłby się jakiś śmiałek.
A tym śmiałkiem jesteś ty?
Pewnie, za dwie stówy?
Mogę się nimi zająć.
Zrobisz to dla mnie? Brawo! Złoto będzie na ciebie czekać tutaj. Pamiętaj, dam ci sześćset sztuk złota tylko wtedy, gdy przyniesiesz mi trzy głowy.
Dobra.
Rockford polecił mi zanieść piratom list.
Mm, masz go przy sobie?
Tak.
Niech spojrzę. Zapieczętowany. Dobrze. Uważaj, żeby taki pozostał, aż dotrze do adresata. Zrozumiano?
Oczywiście. Potrzebna mi mapa wyspy.
Ha, za sto sztuk złota będzie twoja.
O, dobra jest druga opcja. <laughs> Jak dostarczę twój list, skoro nie wiem dokąd iść?
Jak dostarczę twój list, skoro nie wiem, dokąd iść?
Hmm, słusznie. Dam ci ją za darmo. Nie chcemy, żebyś się zgubił.
Bardzo dobrze.
Co masz na sprzedaż?
Mam tu kilka rzeczy, które trzymam z myślą o odwiedzających. Pamiętaj tylko, że nie ma nic za darmo. To wszystko kosztuje.
Co masz na sprzedaż?
Mm, nic tutaj mi nie jest potrzebne. Także wychodzimy. Idziemy zabrać chustę Relayowi, ponieważ ta chusta jest nam bardzo potrzebna do wykonania zadania związanego z ubraniem Larga. No to biegnijmy na koniec. Tam jest jakaś plantacja, gdzie pracują niewolnicy. Zaraz tam się udamy. Oj, niestety. Bezimienny bohater nam się zmęczył. Mam nadzieję, że Relay... O, jest Relay. Proszę bardzo.
Ładna chustka. Czyli ty tu rządzisz?
Ach, ktoś musi. Niech te leniwe dzikusy się nie obijają. Pokaż im, kto tu rządzi, tylko w ten sposób te kanalie zrozumieją.
Teraz jeszcze nie dam rady tego zrobić.
Och kurde, myślałem, że już mógłbym go zastraszyć. No dobra.
Ładna chustka. A robią takie dla mężczyzn?
Ha, żartowniś, co?
O, uciekajmy. Podleczymy się w międzyczasie. Co on tak wrzeszczy? Aj, pięknie. Daliśmy radę, mimo iż poziom jest trudny.
Zadzierasz z niewłaściwą osobą.
Masz coś jeszcze do powiedzenia?
Nie.
W takim razie zabieram chustkę.
Ale nasz bohater jest klimatyczny. Nie wziął złoto, nie wziął, nie wziął broni, nie wziął ubrania. Wziął tylko chustkę od pokonanego przeciwnika. Jak ja lubię takie klimaty. O, czarny oleander, dobrze widzę, dobrze widzę. Co prawda on był bardzo zielony. O, skrzynia, skrzynia. Łe, zrabowana, już chyba tu byłem. Dobra. Zanieśmy te zapasy, czy co tam mamy.
Głowy do góry, mam dla was grog.
Kim jesteś? Ten stary leń znalazł sobie kolejnego chłopca na posyłki?
Ej, to też praca, a pieniądz to pieniądz.
Tak myślę. Dobra, dawaj go. Przy okazji daj znać Tompkinsowi. Poluje w lesie na guźce. Powiedz mu, że jest grog. To go z pewnością zainteresuje.
Ja to zrobię.
Ta, mógłbym sam to zrobić, ale ktoś musi stać na straży.
Mógłbyś to zrobić sam, ale tobie nie są potrzebne punkty chwały, przyjacielu. Mm. Dobra, pogadajmy o tym rumie.
Gilles ma dla ciebie rum.
Może zaczekać. Osorio cię przysłał?
Tak.
Możesz więc dać mu to w moim imieniu. Masz. Dla mnie rum, dla niego świnia. To korzystna wymiana. Dla mnie.
Dobra. Idziemy z powrotem. Mamy mapę wyspy. O, to cofniemy się szybko do Osoria.
Dostarczyłem grog.
Przyniosłeś też mięso?
Proszę, z pozdrowieniami od Tompkinsa.
Może spadać. Ty też. Masz tu pieniądze. Twoja dziewczyna na pewno skończyła. Podziel się z nią złotem.
Potrzebuję...
Co my tu mamy? Zapasy żywności? Nie, za drogie trochę są. Yy, muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie mógłbym usmażyć sobie coś do jedzenia. Zostało nam tylko dziewięć tych zapasów. Nie napawa mnie to optymizmem. No to idziemy dalej.
Idziemy dalej do kryjówki piratów. W tym odcinku tam pewnie nie dojdziemy. Idzie za nami Patty? Idzie. Dobra.
Mam to, co chciałeś.
O, super, dawaj.
Świetnie, dawaj.
O co to, to nie. A gdzie są pieniądze, które dał ci kucharz?
I to jest właśnie różnica między wyborem moralnym a wyborem, który poskutkuje lepszą sytuacją naszej postaci w grze. Otóż muszę jej niestety obiecać, że spłacę dług, wtedy będę sto sztuk złota do przodu.
Ale obiecuję, że spłacę dług.
Dobrze. W takim razie zjem obiad sama. Jak zgłodniejesz, to nakop sobie robaków.
Nie ma takiej nawet możliwości, Patty. Ja będę jadł zapasy żywności, a propos, zużyjmy sobie ich troszkę. Przepraszam, jestem z powrotem. O, wieża Vasco.
Kim jesteś? Nie widziałem cię tu wcześniej.
Przypłynąłem łódką.
Dobra rada. Jeśli zmierzasz na wschód, omiń dolinę w dżungli. Tamtą jaskinią dostaniesz się do przesmyku w górach. To bezpieczniejsza droga.
Hmm. Dobra. Ja już tu wszystko wiem. O, jabłko. Jeden zapas żywności. Idziemy, gdzie nas prowadzi ścieżka. Tum, tum, tum. O, jakaś roślinka. Krwawy korzeń. Kosmiczna jest ta dżungla. Bardzo mi się ona podoba. Czy ja dobrze widzę jakieś małpy? Zapiszmy sobie grę dla pewności. Aż poniaste małpy. No, pięćdziesiąt dwa punkty chwały. Normalnie byśmy dostali pięćdziesiąt. Ale mam te wszystkie yy, pierścienie. Mam ten pierścień, gdzie ja go znajdę? Inwentarz. Pierścień mędrca z premią do chwały. Bardzo mi się ta chwała zwiększona przyda. To niby nic pięć procent, ale może na koniec gry jeden level będziemy do przodu. Jeden poziom. O, mamy naszych dzikusów. Karakatonka. Dobra, poczekajmy, aż tam Patty sobie z nimi jakoś da radę. O, i ja muszę się uleczyć, bo cały czas o tym zapominam. O nie, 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 mam bardzo mało życia.
Dobra. I teraz musimy unikać tych... Tych. Dobra, zapiszmy sobie grę. Tutaj jeden z tych dzikusów rzuca w nas włóczniami. Nie, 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 nie. Kurde, a chciałem go uniknąć. Wczytajmy sobie. Ciekawe, czy mamy jakiś grog albo coś, co by pozwoliło nam na odzyskanie natychmiastowe życia, ponieważ zapasy żywności nie tyle co sprawiają, że odzyskujemy życie, a tyle może, że następuje jego jakaś powolna regeneracja. Mm, przedmioty, grog. Bardzo dobrze. A, pięknie.
Nie myśl sobie, że ci nie skopię tyłka tylko dlatego, że jestem kobietą.
Jedna głowa. Dzikus, druga głowa, misa. Bardzo dobrze, będziemy mogli to wszystko posprzedawać. I nefryt. Do czego służy nefryt? Nie mam pojęcia. Zobaczmy, czy ta maczeta jest lepsza od mojej broni. Niestety nie jest lepsza. Dobra, gdzie by tu iść? Zobaczmy sobie mapę. Mm. No nic, jakoś tak chyba. Najwyżej będziemy spierniczać w popłochu. Jak tu się dla nas będzie czaiła jakaś duża bestia. Na przykład guziec.
Dalej, weźmy się za porządek.
Ten pistolet, którego jesteśmy posiadaczem, bardzo ułatwia rozgrywkę. Potrafi pół życia naszemu przeciwnikowi zabrać jednym strzałem. No i niestety został nam jeden zapas żywności. Nie, to nie jest ta droga. Tam są jakieś ruiny. A to może w tym kierunku. O, widzę jakiś most. Chyba powinniśmy się właśnie tam udać. O! Ale serce mi do gardła podeszło. Już myślałem, że będziemy wczytywali grę.
Dalej, weźmy się za porządek.
No Patty, strzelaj. Bardzo dobrze. Tak cię uczyłem. Tam jest guziec jakiś. Możemy się nim zająć. O, jeszcze jeden. No nie, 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 nie. A, spudłowałem. Ostatni zapas żywności nam poszedł. No, skupmy się na tym, co ma mniej życia może.
I szybko używamy czego? Grog nam daje pięćdziesiąt krwi. I tylko grog mamy, dobra. I giń, giń, bardzo dobrze. Nie mamy już jedzenia. Więc trzeba się udać szybko gdzieś, gdzie można by było to podsmażyć. Z tego co pamiętam, tam koło tej wieży jest ognisko, jednak mogę się mylić. O, sakiewka, proszę bardzo. Tą czaszkę można podnieść. Amulet. Co to za amulet? O, a ja zapomniałem pirackiej chusty sobie założyć. Rytuały plus pięć, nie interesuje nas to. Absolutnie. Tam też jakaś jaskinia. A wybierzmy się na górę, na ten most. Gdzie on prowadzi, bo już nie pamiętam. Chyba do wieży. Proszę o ognisko. Jest. Bardzo dobrze. Nie pomyliłem się. Usmażymy sobie wszystko, co możemy. I przypiszmy sobie jeszcze te nasze zapasy żywności do... Kurde, gdzie jest, gdzie są zapasy? Aha, tutaj. O, proszę bardzo. I już mamy je pod klawiszem szybkiego wyboru. To jest Jack. A kim jest Jack? Co nam ma za, do zaoferowania? I jakie przygody na nas czekać będą? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku z serii Risen dwa Mroczne Wody. To był Jaszq. Trzymajcie się. Peace!